Dzień dobry, następne preparaty już mam przygotowane do użycia. Znany Haskon i Molistar, mieszanka Haskonu dwa i pół litra, Molistaru dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Regalis przestał działać, koniec czerwca, więc jeszcze chcę zastosować zraz Haskon. U mnie sprawdzone, hamuje dobrze wzrost pędów. No i skutek jeszcze, że jabłka są troszeczkę mniejsze, także ja tylko stosuję na Prince'a. Raz, dwa, no zobaczymy, jaka będzie pogoda. No na razie, na razie jest, były za nami wielkie upały, troszeczkę znów strat są, troszeczkę grady. No wydaje mi się, że w tym roku z powrotem owoców będzie dużo mniej. Preparat już też znany z wcześniejszych komunikatów. Jest to foxiilis, zastosuję go na młodą galę i na alwę, tu gdzie jest najwięcej mszycy, no ona ładnie zakleja, także już nie chcę chemii wprowadzać. No, nareszcie jest bardzo dobrze, no a te młode poprawię tym, żeby już nie wprowadzać żadnych substancji, żeby już było na, na te trzy. No i sprawdzony taki preparat przeze mnie. O, jesteśmy w Rubinstarze. Tak u mnie wygląda towar w tym roku. No i trzeba do końca, do końca walczyć o niego. Te upały, co były, no niestety narozrabiały. Przy tak wysokich temperaturach niestety, ale owoce nie pobierają wapnia i zaraz będą widoczne niedobory, plamistość podskórna, rozpad miąższu i różne choroby przechowalnicze. I to jest właśnie te upały. A jeżeli jest trzydzieści siedem stopni, to już jest taka ekstremalna temperatura, no i powyżej już są zaburzenia tej fizjologii owoców. Także ja nic nie nagrywałem, bo nie było takiej potrzeby, żeby zaśmiecać internet. No i nic nie było robione. Teraz się ochłodziło, dzisiaj mamy sobotę, dziewiętnaście stopni, no i chcę zrobić zabieg owo-, na owocówkę koragenem. Idealna pogoda, duża wilgotność, około sześćdziesiąt procent. Także nic tylko wsiadać i pryskać, tylko ma padać. Poczekam do siedemnastej i taki zabieg zostanie dzisiaj wykonany. W następnym tygodniu, w poniedziałek, wracam do Silcal Max, czyli krzem, krzem z wapniem. Co nam daje krzem? Po pierwsze twardość, twardość owoców. Jeszcze zwiększa, zwiększa nam jędrność owoców, ale z czego się cieszę, liść. Liść się zrobił sztywny, twardy i on nie jest zasiedlany przez mszycę. Ten, ten liść nie jest y, atrakcyjny dla niej, bo ona sobie zęby na tym połamie. Dosłownie. Owoce Ładnie rozmieszczone. No także no, ja jestem zadowolony w tym roku. Oby tylko cena była. No niektóre rejony zostały zniszczone potężnie przez grad, nad czym ubolewam, no bo to jest ciężka praca. To jest ciężka praca. W ciągu dwudziestu do trzydziestu minut zniszczony do, dorobek co, co, no całego roku pryskanie wycięte. Niektóre są takie rejony, że, że to jest po prostu żal patrzeć. Także taka jest przyroda, pokazuje nam. No, mamy tutaj, tak wygląda pryszczarek, nic z nim nie robimy. Z zieloną mszycą też za bardzo nic nie robimy, no bo po co? To, co zostało, to już, już powoli się kończy, już nie ma następnych nalotów pokoleń. No i co? I czekamy, czekamy do zbiorów i oby już te upały nie wracały. Tak do trzydziestu stopni maksymalnie, jak jest to jeszcze, jeszcze, ale trzydzieści siedem, czwartek, piątek, to co było, to już jest, to już jest patelnia. Niszczy nam owoce, poparzenia występują. No u mnie nic, nic takiego nie występowało, bo była lana woda. Trzeba zadbać o duże ilości wody. Co my tu mamy? Język albo od chemicznego. To jest poparzenie chemiczne, zdecydowanie. I tutaj przy szypułkach, przy niektórych jest rzeczywiście, czyli oprysk mógł być zrobiony w czasie dużej wilgotności, zalegał w szypułce i, i po prostu nie odparował, nie wysechł, ale to tylko na jabłkach. Patrzę, czy gradu nie było, nie, nic nie było, jest czyściutko. Bierze się te liście, to aż one takie są, no twardawe, twardawe. Także jeszcze raz krzem. No i wchodzimy już na chlorek, na chlorek wapnia. No chyba że będą upały, tak około trzydziestu stopni, to mam rewiwal przygotowany. No i tym rewiwalem się jeszcze walnie, bo chlorek możemy stosować tylko do temperatury, jeżeli następnego dnia w dzień mamy dwadzieścia sześć stopni. To jest maksymalnie. Czyli niewykluczone, że jeszcze będzie trzeba w sierpień, w sierpniu coś tam prze-, przepryskać tym chlorkiem. No i do chlorku zawsze dodajemy aminokwasy. Ale myślę, że da się wyczekać takie ochłodzenie, tak jak dzisiaj, i też tym chlorkiem zrobić, żeby już nie nabijać sobie kosztów. No i tak, tak to wygląda. Czekamy do zbiorów. Oczywiście będzie potem tu kolorowane jabłko haskonem. Będę informował. Ale jest dobrze, jest dobrze. No dobra, to tyle. Dziękuję.